B Y D ma już swoją markę premium Yangwang. Nosi wdzięczną nazwę U dziewięć. Bił kolejne rekordy prędkości i ostatnio pojechał z prędkością czterystu dziewięćdziesięciu sześciu kilometrów na godzinę. Ma trzy tysiące koni mocy, jakieś absurdalne przyspieszenie do, e, stu kilometrów. Normalny kosztuje dwieście trzydzieści sześć tysięcy dolarów. Ten, który bił rekord, to jest wersja Extreme, trzydzieści sztuk wyprodukowanych. No i czterysta dziewięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę to już robi wrażenie.
Bardzo dużo dziennikarzy zostało zaproszonych na świadkowanie temu rekordowi. Co więcej, rekord był oczywiście bity tak jak należy, czyli w jedną stronę, w drugą stronę, podwójne mierzenie. Wszystko się zgadzało zgodnie z normami ustanowienia rekordu. Natomiast Chińczycy z B Y D po prostu zaczynają pokazywać, jakie są ich możliwości, co mogą, bo wyprodukowanie samochodu w trzydziestu egzemplarzach to to nie jest jakaś wielka sprawa i to można by nazwać działalnością poboczną dla tak gigantycznego koncernu.
B Y D wyprodukowało swoje opony do tego, e, auta. Jak, e, Bugatti Veyron debiutowało, to był problem z oponami, bo nie wytrzymywały przeciążeń tego momentu obrotowego i Michelin dopiero specjalne opony wyprodukowało do Veyrona, a tutaj Chińczycy sami sobie zrobili opony i zadziałały.
Oczywiście powiedziałeś, wyprodukowali opony, jakby to zrobili tylko do tych trzydziestu samochodów. Nie, no oni mają fabrykę opon. <laughs> Jedną z części koncernu B Y D, która opracowała specjalne opony. Niemniej, e, zdecydowali się, i to też jest taki mocny statement według mnie, zdecydowali się nie korzystać z dostarczycieli, e, dostawców opon dla Formuły jeden, czy dostawców, e, opon dla samochodów ekstremalnych właśnie typu Koenigsegg, Bugatti, e, Pagani, tylko powiedzieli, aha, to my jeszcze nawet oponę zrobimy swoje.
Po więcej newsów motoryzacyjnych zapraszam na kanał DoDechy na YouTubie.